Drodzy bracia w posłudze kapłańskiej, zanurzeni w tajemnicy Najświętszego Serca Jezusowego, drodzy bracia i siostry w Chrystusie, jedynym Odkupicielu człowieka. Myślę, że nie trzeba nikogo z nas przekonywać co do faktów, że czasy nasze są nie tylko naznaczone pełzającą laicyzacją, ale również ostrą desakralizacją. Pewną ilustracją niech będzie następujący dialog, który przeżył ksiądz profesor Edward Staniek. Młody człowiek pyta, jakie są granice desakralizacji? Odpowiedź profesora: nie ma żadnych. A czym można opóźnić desakralizację? Ludźmi wypełniającymi modlitwą miejsca święte. Wtedy zadał ów młodzieniec kolejne pytanie. Jaki los czeka wspólnotę Kościoła, jeśli wszystko zostanie zdesakralizowane i zniszczone wszystko, co jest święte? Ksiądz profesor odpowiedział: przecież Pan sam wie. Wówczas ten młody człowiek skierował kciuk ku ziemi i mówi: pod ziemię. Strzał w dziesiątkę. To spotkanie trwało zaledwie dwie minuty, ale jak precyzyjnie została przemyślana ta sprawa. Nigdy tak precyzyjnie tej sprawy nie spotkałem, podsumowuje ksiądz profesor. Trzeba to podkreślić, że znakiem postępującej desakralizacji było i jest zlekceważenie, a raczej niedostrzeganie wartości tajemnicy obecności Boga wśród ludzi i Jego działania. Dlatego słusznie wołał papież emeryt Benedykt szesnasty, że pierwszym zadaniem kapłana jest nigdy nie zwątpić w misterium uczestnictwa w kapłaństwie Chrystusowym.
Czyż nie pięknym świadectwem jest dla nas postawa prezydenta elekta Andrzeja Dudy, który z szacunkiem pochylił się najpierw nad hostią konsekrowaną, a następnie chroniąc ją ręką, odniósł ją do ołtarza. Choć wiemy, że za ten gest został już zaatakowany przez niektóre mass media, że jest na służbie kleru i to dobrze nie zapowiada. A przecież to nie jest służba kleru, tylko wiara w obecność prawdziwego Boga i Zbawiciela, który jest w sakramentach wiary Kościoła. Pozwólcie, że w tym miejscu przywołam również swoje osobiste doświadczenie z domu rodzinnego. Kiedy na początku lat dziewięćdziesiątych jechałem tutaj do Częstochowy na kongres, na powołaniowy, wstąpiłem do rodzinnego domu i spotkałem się z mamą, prosząc ją o modlitwę w intencji mojego seminarium, nowych powołań. I tak żartobliwie powiedziałem, kiedy mama mówi, że stale się modli za nas, to powiedziałem, może trzeba się modlić więcej, żebym się nie zdzierał, żeby oni byli lepsi. A wtedy mama spojrzała na mnie i bez studiów teologicznych wypowiedziała słowa, które będą ze mną do końca życia. Synu, ty to się zdzieraj, bo tu nie o ciebie chodzi, tylko o Boga. Powraca to do mnie. Tu chodzi o Boga, nie o ciebie, nie o twoje podwórko. W przebitym sercu Zbawiciela kontemplujemy dzisiaj synowskie posłuszeństwo woli Ojca.
Posłannictwo dla zbawienia ludzi. Jego braterską miłość do ludzi, których do końca umiłował, aż do najwyższej ofiary z samego siebie. Przebite serce Jezusa, które stało się inspiracją dla słów litanii ku czci Zbawiciela, jest znakiem pełnej, zarówno wertykalnej, jak i horyzontalnej miłości, rozpiętej jak ramiona krzyża. Jak podkreślił święty Jan, Chrystus pierwszy nas umiłował. Jeszcze wówczas, gdyśmy byli grzesznikami, abyśmy życie mieli dzięki Niemu. Dał siebie jako ofiarę przebłagalną za nasze grzechy. Myśmy poznali i uwierzyli tej miłości, jaką Bóg ma ku nam. I dlatego jesteśmy dzisiaj w tym miejscu. Wszyscyśmy otrzymali łaskę po łasce. Dlatego stawiamy sobie pytanie, jaka jest miara mojego serca wobec serca Jezusowego? Jaka jest miara mojej gotowości i dyspozycyjności wobec woli objawiającego się nam Boga? Każdy znak krzyża, którym rozpoczynamy modlitwę czy posługę sakramentalną, czy znak krzyża na błogosławieństwo, jest ufnym wołaniem do Ducha Świętego. Bo jak mówi święty Paweł, bez pomocy Ducha nikt z nas nie jest w stanie powiedzieć: Panem jest Jezus, moim Panem. Znak krzyża jest już w mocy Ducha Świętego. Każdy. I On nas doprowadza do całej prawdy o Jezusie i o moim miejscu w Jezusowym sercu. Przekonuje również o tajemnicy zła, które nas otacza i które jest w nas. Przekonuje nas o sądzie Bożym i o potrzebie codziennego świadectwa. To bowiem Duch Święty sprawia, że powracanie do źródeł, do źródeł życia, poprzez przywoływanie naszych rodziców, dziękując za ich wiarę i nasz chrzest, To powracanie do źródeł poprzez wierność łasce powołania w naszych wspólnotach parafialnych, naszych księży proboszczów i wikariuszy. To potwierdzanie codziennej świętości, wezwania nas po imieniu, które ratuje nas przed przeciętnością, a tym samym i desakralizacją. Jesteśmy tutaj razem we wspólnocie Kościoła i jego prezbiterium. Przywołajmy dzisiaj w tej modlitwie najpierw dziękczynnej kapłanów, którzy nas ochrzcili i udzielali nam sakramentów świętych. Kapłanów, którzy nas formowali w seminarium duchownym. Księży biskupów, którzy udzielali nam posług i święceń kapłańskich. Przywołajmy tych wszystkich współbraci, których dzisiaj tutaj już z nami nie ma, bo są po drugiej stronie życia. I tych, którzy z różnych względów dzisiaj nie przybyli, którzy jak my leżeli kiedyś na tej kamiennej posadzce archikatedry, prosząc o głęboką miarę kapłańskiego serca, aż do końca, aż do śmierci. Niech więc każde drgnienie naszego serca oddaje chwałę Bogu przez zjednoczenie z sercem przebitym naszego Zbawiciela, który udziela nam przebaczenia i nam błogosławi na większą miłość.